Trade dobry. Kolejna świadoma środa, a więc przegląd najważniejszych wydarzeń z rynku kryptowalut. Dzisiaj po raz kolejny rynek krypto delikatnie odstawiamy na drugą półkę, ponieważ dzieje się na świecie bardzo dużo, więc opowiem o moim spojrzeniu na to, co wydarzyło się w Wenezueli, jakie to ma potencjalne konsekwencje dla reszty świata. Zerkniemy oczywiście na cenę ropy, która jest bardzo związana z tym wydarzeniem, a także zrobię aktualizację srebra, bitcoina, Solany. No i na sam koniec mała zachęta dla Was, żeby dołączyć do naszej społeczności. Zapraszam do oglądania. Oczywiście jest bardzo dużo informacji na temat wydarzeń, które się działy w sobotę rano, ale postanowiłem, że zbiorę dla Was jak najwięcej informacji i postaram się wywnioskować też na podstawie tych, tych wiadomości, jak to może wpływać na globalną sytuację. Niekoniecznie chciałbym tutaj wchodzić w konkretne rynki, oczywiście spojrzymy na te najważniejsze, ale przede wszystkim co według mnie y, może to spowodować w długiej perspektywie, bo wiadomo, że <clears throat> zatrzymanie prezydenta Wenezueli no to bezpośrednio miało wpływ, że Ameryka zaatakowała Wenezuelę jako no, naruszenie terytoriów, porwanie prezydenta i tak dalej. Abstrahując od tego, czy tam jest reżim, czy nie, wiadomo. Ale zastanówmy się, co to może spowodować w dalekiej przyszłości. No i właściwie trzeba by było zacząć od początku. <clears throat> Dużo informacji znajduje się w internecie na temat tego, że Stany Zjednoczone zrobiły to dla ropy. Tak jak tutaj, podążając za artykułem z The Guardian, amerykańscy giganci naftowi milczą na temat twierdzeń Trumpa, że wydadzą miliardy na wenezuelski przemysł naftowy. Prezydent U S A twierdzi, że koncerny naftowe są gotowe zainwestować w, w odbudowę infrastruktury po obaleniu Maduro. Logo też Chevronu. No i właściwie o co chodzi w tym odbudowaniu infrastruktury, bo <clears throat> można by powiedzieć, no dobrze, no skoro odbudować, no to coś tam wcześniej musiało być. No i teraz tak, Wenezuela według oficjalnych danych ma największe rezerwy ropy na świecie, to jest około trzysta miliardów baryłek. Gdybyśmy się cofnęli jeszcze do dwa tysiące siódmego roku, kiedy rządził poprzednik Maduro, czyli Hugo Chavez, rząd znacjonalizował aktywa zagranicznych firm. I były dwie spółki amerykańskie, które były w Wenezueli. Był to ExxonMobil i ConocoPhillips. Te dwie firmy odmówiły tych nowych warunków, które Wenezuela zaproponowała, więc te dwie firmy tracą naprawdę bardzo duże pieniądze, tracą te projekty.
Exxon co prawda wygrał jakiś arbitraż na około jeden do dwóch miliardów dolarów, ale Conoco miało dużo większe roszczenia, to było około ośmiu do dwunastu miliardów dolarów. Oczywiście Wenezuela nie zapłaciła tego, bo sankcje, które U S A wcześniej nałożyło na Wenezuelę, blokują te finanse. No i teraz tak, Chevron został w Wenezueli. Zgadza się na taką umowę, która się nazywa Joint Venture z państwowym P D V S A i właściwie do dzisiaj produkuje około dwustu tysięcy baryłek dziennie. No i właściwie to jest na chwilę obecną, mam na myśli Chevrona, jedyna aktywna firma, która tam mm, działa. No ale gdybyśmy się jeszcze cofnęli troszkę dalej w czasie, odnośnie jeszcze wcześniejszych wydarzeń i jakby tej historii importu, jak to wyglądało, a jak to wygląda teraz, bo lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne to było około półtora miliona do dwóch milionów baryłek dziennie. To były kwoty właściwie dziesięciokrotnie większe do tego, co dzisiaj e, produkuje Chevron. E, no i e, właściwie chodzi też głównie o ciężką ropę, e, która jest idealna dla rafinerii, które są w Zatoce Meksyk-, w Zatoce Meksykańskiej. E, <clears throat> I znalazłem też tu taką interaktywną mapę, żeby Wam pokazać, o które rafinerie chodzi. To są głównie te rafinerie, które znajdują się właśnie tutaj w Zatoce Meksykańskiej. Jedna jest jeszcze nad jeziorem Michigan, ale to są rafinerie, które właściwie z Kanady w dużej mierze rurociągami importują ropę, ale główne rafinerie, które są na południu Stanów Zjednoczonych, są to, o właśnie widzę, że się ta mapka wykrzaczyła, dobra, jest znowu, są to właśnie rafinerie, które przetwarzają, rafinują ciężką ropę, ponieważ mamy trzy rodzaje ropy naftowej. Jest ropa ciężka, taka medium i light. I właściwie ta ciężka, ona jest w postaci takiej wręcz stałej, ona jest bardzo zasiarczona i e, przez to bardzo energetyczna do produkcji czy paliwa lotniczego, czy diesla, czy do e, jakiejś tam masy bitumicznej, <clears throat> stąd też jest to mega, mega ważne. E, oczywiście e, taka ropa ma wyższe marże na właśnie diesel czy asfalt. E, no i ogólnie po, e, po sankcjach, które Stany Zjednoczone nał-, nałożyły na, na Wenezuelę, no właściwie import spadł do zera. E, no i Kanada przejęła tą pałeczkę, o czym mówiłem, <clears throat> czyli około, e, na dzień dzisiejszy jest to cztery miliony baryłek do U S A, e, czyli właściwie cały i jeszcze więcej, e, zapas tej ropy, która była ciągnięta kiedyś jeszcze w latach dwutysięcznych z Wenezueli, teraz jest na mm, barkach, powiedziałbym, Kanady.
E, oczywiście <clears throat> ta ropa jest droższa, ponieważ ona jest pozyskiwana z piasków bitumicznych, ale przez to no, Stany mają jakby za, za, zapotrzebowanie na tą ropę też heavy e, zapewnione. No i teraz tak, można by powiedzieć, że po tym ataku trochę się sytuacja odwróciła. Dlaczego? Ponieważ wiadomo, Stany zaatakowały ropę i jest potencjał na to, że ci amerykańscy giganci, co prawda niby milczą, ale jest w perspektywie odbudowa tych dwóch firm, które wchodzą do Wenezueli, zaczynają wydobywać, wydobywać ropę heavy i może się rozpocząć import do Stanów Zjednoczonych, nawet taki jak był kiedyś. Pamiętajcie też, co, czy z jakimi krajami w pierwszych fazach panowania Trumpa właściwie rząd Trumpa zaczął, że tak powiem, no, wojować. To była właśnie Kanada. I co by to spowodowało w kontekście Kanady? No przede wszystkim to, że ten import, który dzisiaj wynosi, czy tam eksport cztery miliony baryłek, mógłby się totalnie odwrócić, czyli mogliby zamknąć właściwie do zera eksport z Kanady, a przerzucić wszystko na Wenezuelę. Stąd też ta Wenezuela była mega ważnym, mega ważnym ośrodkiem i jest nadal mega ważnym w perspektywie właśnie surowców strategicznych. Ale oczywiście nie tylko Kanada może na tym stracić, bo Trump zaraz po tym ataku też powiedział, że okej, Kuba, Kolumbia też może być zagrożona. Dlaczego? No bo na, na Kubie panuje reżim, więc skoro reżim, to można też tam coś podziałać. Kolumbia oczywiście to samo co Wenezuela, czyli narkoterroryzm i właściwie cały region Ameryki Południowej jest, powiedziałbym, stoi pod znakiem zapytania. No, mamy taką tendencję, że Stany Zjednoczone no, pokazują tą swoją siłę atakami na słabsze państwa. Raczej nie spodziewam się, żeby zaatakowali taką Brazylię albo taką Argentynę, no bo to jednak jest wielkościowo dużo większy kraj, większe zasoby, większa armia i tak dalej. Więc widać tutaj tylko tendencję, że te słabsze, zdecydowanie słabsze kraje są pod lupą Stanów Zjednoczonych. No ale oczywiście, skoro mówimy o Kubie, skoro mówimy o Wenezueli, o Kolumbii, no warto się zastanowić, kto na tym też może stracić. No bo Kuba i Wenezuela mają bliskie relacje z Rosją. To też potwierdzają informacje, że Stany Zjednoczone podczas tego ataku w Wenezueli zniszczyły systemy Buk, które są typowo rosyjskie. To po części też ośmiesza trochę stronę rosyjską, a może nie tyle, że ośmiesza, ale z jednej strony pokazuje, że technologia Stanów Zjednoczonych znacznie przewyższa to, co posiadają Rosjanie. Czy zniszczyli, czy walką elektroniczną zostały takie pojazdy wyłączone, tego do końca nie wiemy, ale to pokazuje jedno. Z jednej strony kupujcie sprzęt amerykański, bo on jest najlepszy na świecie, z drugiej strony osłabia jakby no, tą perspektywę właśnie rosyjską i te wpływy rosyjskie w regionie, skoro to był kiedyś bliski sojusznik. Z drugiej strony mamy też Kolumbię, która, czy takie, też takie kraje właśnie jak Brazylia, Peru, które mają też dobre relacje z Chinami. Chiny, tak jak kiedyś robiły w, na Bliskim Wschodzie, w Afryce, to teraz w Ameryce Południowej dotowały te kraje, właściwie udzielały tych pożyczek na rozwój. No i też jest to pokazanie po części Chinom, że okej, słuchajcie, my jeśli chcemy przejąć jakieś zasoby, to my je po prostu weźmiemy. No nie oszukujmy się, Chiny to jest jeden wielki taki piec, który przepala niebotyczne ilości surowców, materiałów i tak dalej. Więc wyłączenie jakiegokolwiek ogniwa w całym tym procesie, czy dostaw, czy procesie produkcji, no jest dość dużym, jest dość dużym ciosem dla Chin. Inną sprawą jest to, że Chiny również dostarczały jakieś systemy <clears throat> radarowe, które by, były w Wenezueli. I tu znowu mamy wyraźny sygnał, słuchajcie, nasz sprzęt jest o niebo lepszy, bo mówi się dużo o Chinach na zasadzie, słuchajcie, my to już prze-, prześcignęliśmy Stany Zjednoczone, widzimy, jak ten, te sprzęty są produkowane, jakie one są jakości, nawet samochody, telefony, że one dościgają te zachodnie, ale to pokazuje, że albo ten sprzęt był niewłaściwie używany, albo on rzeczywiście jest tylko dobry na papierze. I znowu, kupujcie w Stanach, nie kupujcie w Chinach, no bo skoro ten sprzęt można bardzo łatwo zniszczyć naszą technologią, no to on jest do niczego nieprzydatny. I na sam koniec można by się pokusić o takie podsumowanie, że właściwie, no dobrze, poza tym aspektem wpływu na region i, i pokazaniu, że sprzęt amerykański jest dużo lepszy od sprzętu chińskiego czy rosyjskiego, jakie to może mieć potencjalne konsekwencje? No, z jednej strony, skoro Stany Zjednoczone chcą, powiedzmy, reaktywować te dwie firmy i znowu zacząć wydobywać wenezuelską ropę, no to uwolnią dużą ilość ropy na rynek. To oczywiście może spowodować dalsze spadki na ropie, a na ropie jesteśmy w trendzie spadkowym. Zaraz zerkniemy szybko na wykres ropy.
Ale przez to zobaczcie, co się może wydarzyć. Jeśli będzie duża ilość ropy na rynku i cena zacznie spadać, to najbardziej może rykoszetem dostać Rosja. Dlaczego? No bo Rosja sprzedaje do Chin, Chinom jest to na rękę, żeby jak najtaniej kupować tą Rosję i oczywiście Indiom, które jak najtaniej chcą kupować rosyjską ropę. Tak jak mówili, że Rosja to jest jedna wielka stacja benzynowa położona na bombach atomowych, no to jest prawda. Jeśli kolejne źródło, źródło dochodu i finansowanie tej machiny wojennej zostanie wyłączone z użytku, no to Rosja znowu będzie osłabiona. I tutaj z drugiej strony Stany Zjednoczone mogą mieć taką kartę przetargową wobec właśnie Rosjan, ponieważ ten tak zwany odwrócony Kissinger, który mówi, że trzeba Rosję wyrwać z uścisku Chin, żeby rozbić ten duopol i żeby właśnie zbliżyć Rosję do Stanów Zjednoczonych. To może też mieć na celu, czyli jeśli Stany będą mieć dużo ropy, mogą, nie wiem, te, te, tą podaż, czy, czy to wydobycie zmniejszyć kosztem tego, że Rosja powie, słuchajcie, dogadujemy się z wami, przestajemy dealować z Chinami, no bo w perspektywie długoterminowej oczywiście mamy cały czas konflikt o Tajwan, czyli Stanom Zjednoczonym zależy przede wszystkim na tym, żeby w długiej perspektywie Chiny nie miały takiego supportu ze strony rosyjskiej. I nie mówię tutaj o militarnej, bardziej o surowcowej. No i po tym oczywiście długim, przy długim wstępie i, i tej mojej, mojego takiego spojrzenia na tą daną sytuację, oczywiście możecie też dać znać w komentarzu, co wy o tym myślicie i może ja czegoś nie dostrzegam, a może wy macie jakieś lepsze informacje. Z chęcią też dowiem się, jak wy na to patrzycie, więc sekcja komentarzy jest wasza. A tak jak powiedziałem, spoglądamy szybko na ropę akurat, no myślę W T I. No i właściwie mm, można by powiedzieć, że od dwa tysiące ósmego roku ropa jest w jakimś trendzie spadkowym. No tutaj to było to słynne zaliczenie zera, później bardzo duże odbicie. No ale z perspektywy takiej długoterminowej, nawet jakby poprowadzić taki kanał, no to zobaczcie, mamy niższy wierzchołek w tym miejscu, niższy dołek, niższy dołek, czyli właściwie trend spadkowy obowiązuje. To jest oczywiście perspektywa długoterminowa. Perspektywa krótkoterminowa albo taka średnioterminowa mówi tak. Mamy jakiś impuls, korektę, impuls, korektę i właściwie wygląda to na typowy trend spadkowy. Tutaj mieliśmy bardzo silną strefę podażową wynikającą z powtórzenia tej oto korekty, czyli to jest właściwie ruch zgodny z obowiązującym trendem. Oj, przepraszam, to nie ta korekta, ona będzie kiedyś jeszcze powtórzona. Chodziło o tą korektę.
Czyli to jest strefa podtrzymania trendu spadkowego. Również tutaj w tych wewnętrznych strukturach jest taka malutka czerwona strefa, ona też wynika z powtórzenia tej korekty i dostajemy ruch zgodny z obowiązującym trendem, czyli wybicie nowego dołka. Kiedyś tutaj był dołek, teraz dołek mamy tutaj. I oczywiście to nie jest powiedziane, że jest koniec spadków. Dlaczego? Ponieważ jeśli my podejmujemy jakieś decyzje handlowe, najczęściej one są zgodnie z obowiązującym kierunkiem trendu. Czyli w takich ruchach powinniśmy szukać dalszych spadków i dalszych miejsc, gdzie można się dołączyć do shortów. Kiedy by można będzie na ropie szukać longów? No przynajmniej jeśli dostaniemy złamanie tego trendu nawet lokalnego, spadkowego, ale to też nie będzie długoterminowo e, oznaczać, że e, dostaniemy jakieś mega duże wzrosty. Dlaczego? Ponieważ jeszcze będziemy mieć po drodze taką dużą korektę i właściwie ten ruch, który tutaj się potencjalnie kiedyś może stworzyć, to może być po prostu ruch korekcyjny A B C i dalsza jazda do dołu, czyli ruch po prostu zgodny z, obowiązu- z obowiązującym kierunkiem trendu. E, powiedziałbym tak, e, kiedy najwcześniej interesować się ropą? Jeśli chodzi o mnie, to przede wszystkim, tak jak mówiłem, albo złamanie tego trendu lokalnego, albo kiedy ropa wyjdzie powyżej tego klina, przetestuje i będzie wyraźny sygnał, że lecimy dalej do góry. Wtedy, myślę, będzie trzeba się bardzo, bardzo szczegółowo przyjrzeć ropie na temat potencjalnych zasięgów takich wzrostów, bo tak jak powiedziałem, tu jest jeszcze jedna bardzo duża korekta, która kiedyś w przyszłości może się powtórzyć i nawet gdyby to był dołek na ropie, tak hipotetycznie, to zasięg jest nawet pod osiemdziesiąt sześć dolarów, więc to jest dość pokaźny ruch. Ale tak jak mówiłem, póki co trwa trend spadkowy i raczej nie nastawiam się na jakieś wzrosty, a wręcz powiedziałbym, że oczekuję dalszych spadków. No i myślę, że można też zrobić aktualizację srebra, które omawiałem tydzień temu, ponieważ były tam dwa potencjalne scenariusze. Jeden mówił bardzo wyraźnie, jesteśmy w strefie jeszcze podtrzymania trendu wzrostowego i mogą nastąpić wzrosty i takie wzrosty, zobaczcie, nastąpiły. Nieważne co jakby było zapalnikiem do tych wzrostów, analiza techniczna mówi jasno, to jest miejsce, z którego srebro może ruszyć, nawet po nowy szczyt. Wydarzenia takie, jak się teraz wydarzyły, no są po prostu wydarzeniami, które nadają dynamikę. To samo jest na złocie.
Chociaż zobaczcie, że no, pomimo dość dużych wzrostów i ruchu zgodny, takim zgodnym z obowiązującym trendem, to nie są jakieś, a przynajmniej tak nie wyglądają na jakieś spektakularne wzrosty. Nie mieliśmy tu jakichś luk ani nic, tylko po prostu powolny wzrost. Czyli rynek na wydarzenia, które się wydarzyły, zareagował bardzo spokojnie. To też y, mieliśmy mm, właściwie bardzo podobny przykład w tamtym roku, tuż przed świętem Dziękczynienia, kiedy Stany Zjednoczone miały publikować raport na temat bezrobotnych i tego nie zrobiły. I rynek miał czas, żeby przez weekend to przetrawić, tak samo jak ten atak, zobaczcie, na Wenezuelę. To się wydarzyło w sobotę. Według mnie ta data nie jest przypadkowa z jednego prostego powodu. Akcja zakończyła się w dwie i pół godziny. Mieliśmy jeszcze całą niedzielę i część poniedziałku, żeby każdy z inwestorów dużych instytucji ochłonęli, nie podejmowali decyzji emocjonalnie, nie spuszczali <laughs> tak zwanych toreb, tylko po prostu podeszli do tego z chłodną głową. W tym roku, przepraszam, w poprzednim roku, dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mieliśmy podobną sytuację na G P W, kiedy została giełda wyłączona na około dwie godziny, ponieważ były takie jakieś napięcia na świecie i bardzo duża wzmożon-, wzmożony wolumen na G P W i G P W zdecydowało o zamknięciu handlu na kilka godzin. I to mogło być podobnym scenariuszem właśnie podczas tego ataku na Wenezuelę, gdyby rynki były otwarte. Myślę, że reakcje byłyby dużo bardziej gwałtowne. Możliwe, że ucieczka z aktywów na zasadzie bardziej ryzykownych. A teraz co widzimy? No patrząc, surowce do góry, indeksy do góry, akcje amerykańskie do góry, akcje polskie do góry, kryptowaluty do góry. I przede wszystkim, co mnie bardzo zastanawia, memcoiny, które właściwie no, to są bardzo ryzykowne aktywa, jeśli już mówić o sektorze, że kryptowaluty są ryzykownym aktywem czy aktywami, no to memcoiny jeszcze bardziej. I to pokazuje, że rynek za bardzo się nie przestraszył tej akcji. Wręcz bym powiedział, zaczyna panować delikatna euforia. I zobaczymy za kilka dni, jak <clears throat> być może też inne kraje, nie wiem, czy zaczną odpowiadać na, na to działanie Stanów Zjednoczonych, ale przede wszystkim zobaczymy, czy, czy będą jakieś, poza oczywiście potępieniem i, i jakimś pogrążeniem palcem, czy będą jakieś realne działania i wtedy pewnie dowiemy się, czy surowce dalej do góry przez niepewność na świecie, czy raczej będziemy, wszędzie ten kapitał będzie płynąć, no bo mamy gdzieś tutaj na horyzoncie zmiany pana Powella, bodaj to jest kwiecień, maj, jakieś kolejne obniżki stóp procentowych. Sektor A I bardzo dobrze się ma, sektor jakby przemysłowy w Stanach również, więc widać, że poza tymi napięciami na świecie jest dobrze, <laughs> można tak powiedzieć. No ale wracając do, do tej analizy srebra. Tak jak powiedziałem, A T H jest jak najbardziej możliwe, ale też mówiłem tydzień temu, że na srebrze mamy ogromną formację spadkową, zarówno na interwale dniowym, jak i na interwale tygodniowym. I w związku z tym, tak jak zapowiadałem tydzień temu, sprzedałem połowę, e, swoje, swoich zasobów srebra, które mi pozostały. E, I teraz, e, ponieważ dawno, dawno temu, jeszcze przy, tak jak mówiłem, przy tym A T H, e, do złotówki polskiej sprzedawałem około dwudziestu do trzydziestu procent, więc na chwilę obecną mam też jakieś tam powiedzmy dwadzieścia procent srebra, które pozostaje ze mną na długi, e, okres, gdyby rzeczywiście miały być jakieś niebotyczne wzrosty spowodowane czymkolwiek. E, tak czy inaczej, e, wrzucałem update do nas, e, na grupę. E, transakcję realizowałem właściwie wczoraj w, e, jednym z kantorów. E, no i co? Nic, tylko cieszyć się zyskami, ponieważ, e, srebro było kupowane dużo, dużo niżej. E, właściwie wyszło ponad sto procent zysku, jak na surowiec bardzo dobrze. No ale jest to świadoma środa i przegląd kryptowalut, więc no, musimy odejść od tego tematu. E, oczywiście e, <laughs> to tylko tak się śmieję, no bo trzeba tu reagować generalnie na to, co się dzieje na świecie i, i nie, nie przywiązywać się tylko do rynku krypto, tym bardziej, że no, nie oszukujmy się, na rynku kryptowalut ostatnio nie działo się za wiele. Tak czy inaczej, aktualizacja szybka Bitcoina, e, no powiedziałbym, że bez zmian, czyli tak jak już e, otwieraliśmy pozycję, zapewne też tutaj e, o czym, o czym Was informowałem, czyli pozycja z tego miejsca, pozycja z tego miejsca, no właściwie, a jeszcze tutaj ten test formacji, no właściwie wszystkie te pozycje są w plusie. Czekamy nadal na strefę okolic dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, najsilniejsze miejsce dziewięćdziesiąt osiem, tutaj się nic nie zmienia. Jedyne, co się zmienia, to powiedziałbym jeszcze możliwy powrót ceny w okolice tej żółtej strefy. Tak jak narysowałem <clears throat> tutaj z tą strzałką, ten scenariusz też omawiałem tydzień temu, że strefa, która kiedyś była bardzo silnym oporem, teraz będzie bardzo silnym wsparciem. O ile nie pojawi się mega dużo zleceń sprzedażowych, to ta strefa powinna właśnie zadziałać jako wsparcie i dać cenie ładne odbicie. Stąd też w tej strefie oczekuję z kolejną pozycją, żeby dołożyć do Bitcoina i tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem tysięcy to jest miejsce, w którym będę realizował większość moich, mm, pozy-, większość mojej pozycji na Bitcoinie, a pozostałą część, jakieś tam powiedzmy dwadzieścia procent zostawię, gdyby rzeczywiście, e, miało dojść do tego spektakularnego wzrostu po sto dziewięć sto dziesięć tysięcy i być może jeszcze wyżej. I o Bitcoinie właściwie nic więcej nie powiem, bo, e, widać, że no, panuje delikatna euforia.
Oczywiście też trzeba y, <laughs> przypomnieć Solanę, którą również tutaj przedstawiałem, również ją handlujemy razem y, i właściwie tu też dwa miejsca były na zajęcie pozycji. O jednym, o którym mówiłem, no to okolice y, właściwie poniżej stu osiemnastu dolarów to jest zajęcie pozycji na tym niebieskim poziomie. No i jeszcze y, miejsce, w którym y, mówiłem, że będzie potencjalne miejsce do dołączenia jako test formacji i taki test przy okolicy stu dwudziestu trzech dolarów też się udał, mamy fajne wzrosty. Przyznam szczerze, przegapiłem jeden jeszcze układ, ponieważ mo- była możliwość dołączenia do, do rynku jeszcze w jednym miejscu. Był to układ korekty pędzącej, czyli to A B C, które mam tutaj oznaczone i właściwie, no powiedziałbym, przespałem. Tu była reakcja niemalże w punkt, jeszcze dodatkowo tutaj wsparcie z, tej, z, tej, z, tej, z tego niebieskiego poziomu, które mam zaznaczone. No, wszystko było fajnie, tylko przespałem. No, nie można wszystkiego na rynku złapać. I teraz, gdyby się okazało, ponieważ ta czerwona strefa, którą tutaj mam oznaczoną, oznacza, że lokalny opór został przełamany, może świadczyć o tym, że tu rzeczywiście była pierwsza fala, druga, idzie fala trzecia i jeśli dotrzemy do zasięgu okolic stu czterdziestu pięciu dolarów, to będzie można spróbować, tylko tutaj muszę zejść na dużo niższy interwał, żeby Wam <clears throat> odmierzyć tą korektę, bo to była bardzo szybka akcja. Gdybyśmy dotarli do okolic stu czterdziestu pięciu dolarów, już to oddalam. Ok, powiedzmy, że to będzie koniec i, i szczyt tego ruchu, no to po takim ruchu będę czekał na korektę i w przestrzeniach między sto trzydzieści pięć dolarów a sto trzydzieści jeden będę próbował jeszcze Solanę do góry pchnąć, ponieważ to będzie fala potencjalnie trzecia, fala czwarta, a po fali czwartej jeszcze jest szansa na wybicie tego szczytu. Stąd też na Solanie czekam spokojnie na rozwinięcie sytuacji. Przede wszystkim musimy, uwaga, przede wszystkim musimy dolecieć do poziomu dla fali trzeciej. Tyle o Solanie. No ale też nie oszukujmy się, poza jakby tymi dwoma rynkami zerkałem na kryptowaluty, no i gdzieniegdzie mogą się pojawić okazje, ale to jeszcze jest chwila czasu, musi się tutaj sytuacja rozwinąć. No i nie oszukujmy się, tak jak powiedziałem, no jest to seria y, przeglądu rynku kryptowalut, ale ja też się nie ograniczam tylko do rynku kryptowalut, ponieważ jeśli tutaj na tym rynku się nic nie dzieje, no to nie ma sensu czekać na nie wiadomo co, albo wchodzić na siłę, tylko po prostu przerzucić kapitał na inne rynki i tam szukać okazji. I e, tak jak już wielokrotnie powiedziałem, ja jak najbardziej zachęcam Was do dołączenia do naszej społeczności, ponieważ, no tak jak mówię, no, rynek kryptowalut za dużo nie pokazuje, a udało się ostatnio złapać bardzo fajne perełki.
I potencjalnie oczywiście będzie jeszcze dalsza próba handlu. Perełki, dlaczego mówię perełki? No bo mamy taką spółkę jak Helio, czyli producent naszych bakali, który no tutaj już kilkukrotnie daje zarabiać i dalej cisną do góry. Szykujemy się do kolejnego handlu. Mamy P K N Orlen, który handlowaliśmy z dziewięćdziesięciu dwóch dolarów. Jak najbardziej też można tutaj próbować się dołączyć. I takie właśnie wejścia się dzieją. Mamy R G R, który tutaj już ładnie nam dziesięć procent generuje wzrostu. No, hit ostatnich czasów, czyli spółka uranowa N N E, która właściwie w, jeden, no, w jedną sesję zrobiła dwadzieścia procent. Equinor jeszcze nam delikatnie laguje, ale na przykład B A E System, które zaliczył tutaj test, bardzo ładny wystrzał, właściwie już po pierwszej realizacji, po drugiej realizacji. Nie mówiąc już o dzisiejszym InPoście, który po prostu tutaj no, wystrzelił, a miejsce było wyznaczone w okolicy dziewięć osiemdziesiąt, no same dobre okazje. Oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie i no może z przekąsem na koniec przepraszam, że dzisiaj nie było tak dużo o rynku kryptowalut, no ale tak jak mówię, to rynek tworzy okazję, a my się powinniśmy do niego dostosować, więc tak czy inaczej jeszcze raz zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli macie jakieś prośby o analizy, wrzucajcie je do sekcji komentarzy, na pewno na nie zwrócę uwagę. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę znośnego tygodnia i do usłyszenia. Cześć.